Biszkopt od razu trzeba wyjąć z foremki. Biszkopt jeszcze taki ciepły, niewystudzony. Trzeba teraz zawinąć albo w ściereczkę, albo w papier do pieczenia, w którym się piekł, tak żeby nadać mu kształt. Trzeba go zawinąć i obciążyć pod obciążeniem, potrzymać przez 1 minutę. Po minucie już można go rozwinąć. Rozwinąć go tak oczywiście delikatnie. I trzeba nałożyć bardzo zimną, bardzo dobrze schłodzoną, bitą śmietanę. Oczywiście nałożyć trzeba tak, żeby troszeczkę miejsca tutaj przy końcu zostawić, żeby potem ta masa nie wyleciała w trakcie zwijania. Jeśli coś zostanie, to można oczywiście zjeść jako deser. I jak zawijać roladę biszkoptową? Najlepiej jest ją zawijać za pomocą ściereczki. Ja sobie tą ściereczkę przygotowałam, ale myślę, że chyba już tego biszkoptu teraz po nałożeniu masy nie dam rady przełożyć, chociaż nie, uda mi się. I uwaga, zawijamy. Biszkopt, kiedy jest ciepły, jest jeszcze miękki, więc to zawijanie jest o wiele łatwiejsze. A zawijać trzeba tak, żeby uważać, patrząc na boki, czy przypadkiem ten biszkopt nam się cały nie roluje, zamiast nie robić się, nie formować się na kształt takiego ślimaka, bo on właśnie takim ślimakiem ma zostać. Oczywiście nie ściskamy za mocno, bo wtedy trochę tej śmietany wypłynie i tak trochę wypłynie po bokach, ale to nie będzie jakoś szczególnie dużo. Można oczywiście ją łapać z powrotem do miski. Ściereczka jest czysta, wyprana w wysokiej temperaturze. No i proszę, jest już rolada zawinięta. Teraz w takiej formie ona powinna być, jeszcze tylko ja ją troszeczkę, myślę, powinnam wytrzeć, ale to za chwilkę, nie mogę się powstrzymać, bo to jest takie pyszne. Za chwilkę wstawię ją do lodówki, ona powinna sobie teraz przez 2 godziny stężeć. I oto moja rolada z truskawkami jest gotowa, polana polewą, udekorowana świeżymi truskawkami. Można też do tej masy śmietankowo-golewkowo-truskawkowej jeszcze też większe kawałki truskawek pokrojone takie w kostkę dodać. Będzie też ten efekt wyglądał wtedy, no myślę, ciekawie. No to co? Chyba pora pokroić.
Mam nadzieję, że będzie się pięknie prezentować, bo zabieram ją ze sobą na imprezę grillową. Wam, kochani, życzę smacznego, życzę Wam udanych wypieków. Zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!